Wszystkim telewidzom TVP życzę wesołych świąt, wszystkiego najlepszego w nowym roku i żeby ten rok przyniósł jak najlepsze walki dla polskiej telewizji. Piona, zawsze ten sam Szpila.
Kamil Szeremeta, zawodowy mistrz Europy w boksie. Życzę wszystkim zdrowych, pogodnych, wesołych świąt w gronie najbliższych i aby następny rok 2019 owocował jeszcze bardziej w sportowe sukcesy wszystkich Polaków. Wesołych świąt!
Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz wielu sportowych emocji w nadchodzącym 2019 dla wszystkich kibiców TVP Sport życzy Andrzej Fonfara. Do zobaczenia w ringu.
Witam, kochani. W tym roku obchodzę święta podwójnie, czyli dwa razy prezenty i dwa razy smaczne jedzonko. Tu w Polsce i na Ukrainie. Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkim i Waszym bliskim dużo spokoju, zdrowia, radości i rodzinnej, ciepłej atmosfery. Wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy Wam Adam Kownacki.
Witam wszystkich serdecznie, Krzysztof Diablo Włodarczyk. Chciałem złożyć wszystkim kibicom boksu, jak i można powiedzieć ludziom, sympatykom sportu najserdeczniejsze życzenia Bożego Narodzenia. Cieszcie się chwilą, niech bym powiedzieć, będzie takim czasem zadumy, radości, miłości, wszystkiego co najlepsze po prostu.